Siemano, witajcie w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tym, że wątpliwości są normalne. Zainspirowała mnie taka, mm, taka jedna storka na, na Instagramie. Ym, właśnie, że na przykład y, czasami jest tak, że są momenty, kiedy bardzo czuję się zagubiony, że nie, nie wiem, e, że nie wiem, co zrobić i tak dalej. I tak sobie trochę o tym pomyślałem. I sądzę, że to jest po, w pewnym sensie normalne. W sensie, no wiadomo, są takie momenty, gdzie są jakieś wątpliwości i tak dalej. Sam takie mam. E, W sumie miałem takie największe, największe na przykład, nie wiem, przy wyborze szkoły średniej, przy wyborze studiów, ale z perspektywy czasu sądzę, że one były mi potrzebne, bo one zmotywowały mnie do tego, żeby dokonać odpowiedniego wyboru, co nie, żeby zrobić research, żeby popytać się, no i wtedy po prostu wybrałem właściwie, co nie? E, Sam tak właśnie miałem, e, na przykład o, wybrałem liceum, ale zastanawiałem się, kurde, na początku tego liceum, kurde, czy ja nie popełniłem błędu, że poszedłem do technikum i tak dalej. A tak samo byłoby w drugą stronę. Jakbym poszedł do technikum, to bym się, to bym się zastanawiał inaczej, że dobra, no kurde, rok więcej posiedzę, mógłbym już wtedy iść na te studia i tak dalej. No i tak, i tak mógłbym sobie gdybać, ale sądzę, że oba wybory byłyby dobre w tym wypadku, po prostu, no bo to ja się muszę uczyć faktycznie, a nie ktoś mnie, co nie, więc... No i tak samo miałem na studiach. Zastanawiałem się, jaka uczelnia, jaki kierunek, a też trochę nie ma co tak gdybać, no bo to jest takie gdyby, no, no co gdyby dzisiaj spadła bomba atomowa i co, no i, i YouTube bym już nie wstał, no to w, tak, to w taki sposób równie dobrze można myśleć. Więc no trzeba po prostu, e, trzeba szukać, trzeba się dowiadywać i tak dalej. E, no po to są te właśnie takie momenty takiej niewiedzy, takiej niepewności, żeby zacząć coś robić w tym kierunku, co nie? Jeżeli będę dalej, jeżeli bym dalej siedział i nie dokonał wyboru, to bym się cały czas źle czuł. A lepiej, lepiej jest podjąć wybór i się, i się przejechać, niż tego wyboru nie podjąć. Ja tak sądzę. Taka jest moja, moja opinia. Jeżeli mam ochotę coś zrobić, nie wiem, nad czym się zastanawiam, to to robię. Najwyżej będę tego żałował, ale wiem, żeby już więcej na przykład tego nie robić. A jak nie zrobię, to będę się zastanawiał, kurde, co by mogło być. No i też sądzę, że lepiej jest być zagubionym, w sensie lepiej jest się czuć przez jakiś czas tak zagubionym, niż wydawać yy, się, że wie się wszystko. <laughs> Ja szczerze z biegiem, z biegiem czasu sądzę, że wiem, że wiem mało. W sensie, no mam takie poczucie, że kurde, no człowiek powie, powiedzmy po jakimś czasie zdaje sobie sprawę z ilości rzeczy, których nie wie. No i ja mi się wydaje, jestem na tym etapie, <laughs> że no wielu rzeczy jeszcze po prostu nie wiem, e, jak będą wy- wyglądać w moim życiu, ale idę po nie. Na przykład tak miałem, że tak powiem, zanim zacząłem właśnie nagrywać tego vloga, to miałem coś takiego, kurde, A co jeżeli, a co jeżeli na przykład ten vlog nie wypali? No w sumie nie mam jakichś gigantycznych zasięgów, co nie? Ale a co jeżeli przez tego vloga coś tam? A co jeżeli, no nie wiem, no cokolwiek, no wymyślcie sobie tutaj dosłownie każdy powód. No i tak można z każdą sytuacją sobie mnożyć, co nie? Co jeżeli zacznę trenować, no co ludzie zaczną o mnie gadać i tak dalej. No i co z tego? Tak szczerze. Jakby zacznij, zaczniesz nagrywać vloga, to boisz się, że ktoś zacznie cię krytykować, a ten ktoś najprawdopodobniej sam miał kiedyś plan coś zrobić, zacząć coś kre- kreatywnego, a tego w końcu nie zaczął. No i, i tak to bardzo często wygląda, że ten, no ten hejt trochę idzie, mam wrażenie, z dołu bardzo często, a nie z góry. W sensie, no, nie, nie dostaniecie krytyki od kogoś, kto już bardzo długo zna się na vlogach, raczej dostaniecie od niego poradę, a to raczej po prostu no, od osób, które nie chcą zbytnio się rozwijać yy, i nie wychodzą ze swojej strefy komfortu, nie ryzykują, raczej od nich idzie hejt. Ale to może też będzie pomysł na inny odcinek. No, w każdym razie tak to wygląda. Mam wrażenie, że od jakiegoś czasu te vlogi właśnie tak dążą do tego, że po prostu wypycham trochę kijem, że jeżeli boisz się czegoś zrobić, to to zrób. To tak, znaczy, no dobra, może nie rób napadu na bank, bez przesady, ale no, coś takiego ciekawego to polecam zacząć robić. Więc podsumowując, wątpliwości będą zawsze. Ja sam dzisiaj miałem wątpliwość, czy chcę jechać na trening, ale chcę jechać na trening. Znaczy inaczej, czy zdążę wszystko zrobić, to jest bardziej taka, taka tego typu kwestia, ale chyba do innej siłowni będę musiał jechać. Ale to trudno, po prostu tam pojadę i tyle, i zrobię trening. E, zacząłem też e, wstawiać e, filmy i zdjęcia na platformę, gdzie wrzuca się krótkie filmy i tutaj chodzi o pewną platformę z Chin, nie chcę wymawiać jej nazwy. W każdym razie tam też Was zapraszam, nazywam się Olek Batko. Możecie dać followa, możecie obserwować. Jeszcze muszę połączyć tamto konto z tym tutaj, żeby, żeby było wi- wiadome, co nie. Zanim skończę, chciałem Wam pokazać mój kącik muzyczny tym razem. I w dzisiejszym kąciku muzycznym, w dzisiejszym kąciku muzycznym, dajcie mi chwilę, muszę przejrzeć Spotify. W dzisiejszym kąciku muzycznym e, polecam Wam piosenkę od The Cult, She Sells Sanctuary. To jest taka fajna piosenka właśnie na letni wieczór, e, gdzie jedzie się samochodem, słońce zachodzi i ta piosenka tak idealnie, że tak, że, że tak powiem, wpasuje się w po prostu w, kraj, w krajobraz. Nie wiem, czy tego nie było w jakiejś grze. Bardzo możliwe, że to było w jakiejś grze, ale no bo w sumie dużo piosenek, które znam, albo po prostu wykonawców, które zacząłem słuchać, to biorą się z gier wideo, ale no mam wrażenie, że to gdzieś było. W każdym razie piosenka jest bardzo dobra, polecam Wam przesłuchać. Nie jest to taki metal, jaki ostatnio Wam polecałem, jest to troszeczkę lżejsze, więc polecam. A ja w tym czasie lecę robić trening.
I tyle. Piłka nożna się skończyła, więc do września mam przerwę. No. Także tyle, co wam chciałem powiedzieć. Dzięki wielkie za oglądanie vloga i widzimy się za tydzień. Siemano.